Dziękuję za zaproszenie. Bardzo miło mi być Państwa gościem. Faktycznie przyszło mi badać budżet partycypacyjny, czy też jak często się go nazywa, budżet obywatelski w Polsce. I dziś tego budżetu partycypacyjnego użyję jako pewnego rodzaju studium przypadku, by zbadać kondycję polskiej partycypacji, czy partycypacji w polskich również samorządach, bo jak pewnie Państwo wiedzą, budżet partycypacyjny odbywa się głównie na poziomie lokalnym, choć też zdarzyły się dwa znane mi przypadki na poziomie województwa, a więc już w poziomie bynajmniej takim małym. I gdybym wiedział, że się spotkamy i że będziemy mówić o wyrobach czekoladopodobnych, to pewnie nazwałbym te budżety właśnie czekoladopodobnymi, bo wydaje mi się, że takimi właśnie są i ten sąd spróbuję dzisiaj uzasadnić. I gdybym wiedział, pewnie nie użyłbym drugi raz tej samej grafiki. Jej znaczenie według mnie jest właśnie takie, że partycypację odmieniamy dziś przez wszystkie przypadki. Ona pojawia się w tekstach zarówno bardzo urzędowych, bardzo oficjalnych, w projektach ustaw czy w ustawach już istniejących, może nie w Polsce, w krajach innych, ale pojawia się też w dyskursie grup bardzo oddolnych, wśród aktywistów miejskich, aktywistów społecznych. Jest to coś, o czym mówi się bardzo dużo, jest to termin, którego popularność wciąż rośnie. Pytanie jest jednak takie, czym ta partycypacja jest, bo z jednej strony faktycznie można by ją interpretować, czy można ją rozumieć jako, tutaj ze strony lewej, jako pewnego rodzaju remedium, panaceum na kryzys demokracji, jakkolwiek byśmy go nie definiowali, na przykład poprzez skrócenie dystansu pomiędzy decydentami a decydującymi. Tak? Czyli siadamy przy jednym stole i oto rozpoczyna się dialog, sytuacja wydawałoby się ze wszech miar pożądana. I przede wszystkim włączenie do tych negocjacji, zaproszenie do tego stołu osób, które dotychczas z instytucjami publicznymi czy z partiami politycznymi miały niewiele, jeżeli w ogóle coś wspólnego. Czyli włączamy do procesu decydowania, do procesu polityki ludzi, którzy politykami nie są. Tak zwanych zwykłych obywateli, aczkolwiek ja tego określenia bardzo nie lubię i staram się go unikać. Z drugiej strony, i tutaj wkracza krytyka partycypacji, czy raczej badacze, socjologowie, antropolodzy, geografowie, tacy jak ja, którzy krytykują partycypację. To nie znaczy, że są krytykantami, bardziej po prostu chodzi o krytyczne podejście do procesu, do praktyki i widzą w partycypacji przede wszystkim takie jakby ogólne pojęcie, w ramach którego realizuje się cały wachlarz różnych praktyk, bardzo często ze sobą sprzecznych i wykluczających się nawzajem. W niektórych przypadkach te praktyki faktycznie prowadzą do jakiegoś dialogu, w innych tak naprawdę Wpisują się dokładnie w taki, idealnie w taki bardzo liberalny albo neoliberalny paradygmat outsourcingu politycznego, czyli przerzucania odpowiedzialności za tworzenie polityki na inne byty, czyli inne instytucje polityczne i nie partie polityczne, ale właśnie jakieś takie grupy zawiązujące się wokół pojedynczych partycypacyjnych projektów. Bądź, i to chyba jest jeszcze większe niebezpieczeństwo, przeprowadzanie projektów partycypacyjnych po to, by tak naprawdę potwierdzić, zatwierdzić decyzje, które zostały tak naprawdę podjęte znacznie wcześniej w zaciszu gabinetów, które są jeszcze mniej dostępne dla tychże właśnie obywateli, nie będących ich członkami czy pracownikami. To oznacza, że nauka, którą w jakiś sensie tutaj reprezentuję, która zajmuje się krytycznym badaniem partycypacji, każe nam, czy sugeruje nam, byśmy zadali szereg pytań o partycypację, czy o każdy projekt partycypacyjny, z jakim przyjdzie nam jako obywatelom się zetknąć. Tych pytań jest bardzo dużo, tutaj wybrałem ich kilka. Przede wszystkim jest to pytanie o to, czy dany projekt partycypacyjny jest inkluzywny, czyli tak naprawdę kto przy tym stole negocjacyjnym siedzi, a kogo nie ma. Czy jest to proces odgórny, a jednocześnie oddolny, czyli tak naprawdę czy jest to proces, który narzuca nam w przypadku budżetu partycypacyjnego burmistrz czy prezydent danego miasta, a jednocześnie brakuje w tym wszystkim ludzi, którzy być może partycypowali oddolnie przez lata, ale w tej konkretnej inicjatywie jej brakuje, bądź w drugą stronę, inicjatywa, która jest bardzo oddolna, ale tak naprawdę nie ma żadnego poparcia u góry i przez to być może nie może przeskoczyć jakiejś tej ogólnej bariery. Czy jest to projekt deliberatywny, czy deliberacyjny, który pozwoliłby na rozpoznanie, na określenie i być może ewentualnie rozwiązanie jakichś społecznych konfliktów, które przy takim negocjacyjnym stole zajść muszą. I tutaj myślę o tych kibicach i 70-letnich paniach. Na pewno tam były jakieś problemy. Pytanie, czy dana praktyka pozwala te problemy w ogóle określić, czy też jest presja na to, by projekt jak najszybciej zakończyć, osiągnąć jego efekty i nie chcemy, proszę się nie kłócić, proszę ściszyć głos i idziemy dalej. Kolejny punkt w programie spotkania to unikanie konfliktów, tak? I tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że też bardzo ważnym aspektem jest tutaj redystrybucja nie tyle środków, co redystrybucja władzy po prostu. Czyli czy tak naprawdę partycypacja jako taka pozwala uczestnikom jej osiągnąć jakiś większy niż dotychczas poziom wpływu na to, jak polityka wygląda w mieście czy w państwie. Tych pytań jest dużo i tak jak podkreślę to raz jeszcze, te pytania wydaje mi się bardzo warto zadawać sobie, nam jako uczestnikom danych praktyk, danych jakichś wydarzeń, spotkań, konsultacji czy budżetów partycypacyjnych, zanim w nie się zaangażuję.
I przykładem takiego krytycznego myślenia o partycypacji jest moja analiza tego, co w Polsce dzieje się pod nazwą budżetów obywatelskich czy budżetów partycypacyjnych. Miejsc, w których te budżety już istnieją, jest przynajmniej 100, jeżeli nie ponad 100. Mi udało się dotrzeć do 72 z nich bardziej wirtualnie niż rzeczywiście, bo miałem po prostu okazję odkryć, jak wygląda Biuletyn Informacji Publicznej oraz lokalne media w wielu polskich miastach, co samo w sobie było ogromną przyjemnością. To pierwsza rzecz, która się rzuca od razu w oczy, to to, że zarówno oczywiście lokalni politycy, jak i przede wszystkim, i to było dla mnie duże zaskoczenie, lokalne media są w stosunku do budżetu partycypacyjnych bardzo mało krytyczne. Być może jest to kwestia braku jakichś narzędzi, czy braku wiedzy, czy też silnych powiązań z lokalną władzą. W razie partycypacja pod postacią budżetu partycypacyjnego wydaje się być procesem bardzo pozytywnym, procesem, który prowadzi do, no właśnie, do dialogu, prowadzi do jakichś efektywnych wyników. Pytanie jest więc takie, jak krytycznie analizować budżet partycypacyjny? Czy faktycznie jest tak, że budżet partycypacyjny warto krytykować? Może faktycznie jest to kraina mlekiem i miodem płynąca i tak naprawdę powinniśmy się od budżetu partycypacyjnego odczepić, bo jest to wreszcie jakiś wielki, szeroki ruch w tylu miastach, w tylu powiatach i w tylu województwach w Polsce. Zanim odpowiem na to pytanie, krótkie wyjaśnienie, czym w ogóle budżet partycypacyjny jest. W ramach poszerzania tej wiedzy, bo o budżecie partycypacyjnym bardzo dużo się mówi, ale wydaje mi się, że też bardzo często mówią to osoby, które do końca nie wiedzą, o czym mówią. Więc bardzo krótko, jest to cykl, a więc ma to charakter cykliczny, powtórzeniowy, niejednorazowy, spotkań mieszkańców, a więc powinny tam być rzeczywiste spotkania, nie dyskusje na forach, nie spotkania burmistrza z mieszkańcami, tylko spotkania mieszkańców, które dotyczą precyzyjnie określonych pieniędzy, pieniędzy z budżetu samorządowego w tym przypadku, i angażuje się mieszkańców w proces współdecydowania, który dotyczy poziomu wyższego niż tylko i wyłącznie pojedyncza instytucja, czy pojedyncze osiedle, czy pojedyncza dzielnica. Jest to przynajmniej poziom całego miasta, a w przypadku powiatu, całego powiatu, w przypadku województwa, całego województwa. I sprawa bardzo ważna, jest to proces, który jest wiążący, to znaczy wszystkie decyzje, które zostaną podjęte, to już nie wnikam w metodologię, czy to jest głosowanie, czy to jest jakaś hierarchizacja na spotkaniu. W razie decyzje, które z budżetu partycypacyjnego wychodzą, powinny stać się prawem, powinny trafić innymi słowy do projektu budżetu miasta. Nie jest to bynajmniej kolejny przypadek, czy kolejna odmiana konsultacji społecznych, które z definicji wiążące nie są. Konsultacje społeczne niestety władza może przeprowadzić, a następnie, jak w przypadku tegoż sondażu deliberatywnego, po prostu ich wynik zignorować. Z definicji budżet partycypacyjny tutaj się różni, jest wiążący. I budżet partycypacyjny, gdy powstał w roku 1989, na przełomie z 90 rokiem, w brazylijskim mieście Porto Alegre, Po pierwsze utożsamiał tych pięć głównych definicyjnych cech, po drugie był, wydawało się, remedium na może nie jeszcze kryzys partycypacji, bo o partycypacji wtedy nie mówiło się tak dużo, w każdym razie wydało się być praktyką, która nie utożsamiała tych podstawowych wad partycypacji, czyli nie była to praktyka, która faktycznie była bardzo inkluzywna, która pozwoliła zaangażować całe grupy społeczne, które były wykluczone w ogromnym stopniu, była to po prostu mieszkańcy fawel, mieszkańcy slumsów tegoż miasta. Porto Alegre jest taką, można powiedzieć, regionalną stolicą jednego ze stanów Brazylii. Więc była to pewnego rodzaju praktyka idealna i o tym pisze świetnie Rafał Górski w jednej ze swoich książek zatytułowanej Bez państwa. I ta praktyka, o czym zaraz też wspomnę, ze względu na ten swój pewnego rodzaju sukces, taki naprawdę bardzo silny wizerunek, bardzo silne, widoczne efekty, dla wielu ruchów miejskich, dla wielu też polityków była pewnego rodzaju symbolem tego, że partycypacja, możemy w niej pokładać nadzieję, że partycypacja nie zawsze jest właśnie takim instrumentem, narzędziem stosowanym przez władzę po to, żeby rozpocząć jakiś mini proces, ale tak naprawdę te maxi, mega decyzje zachować dla siebie, czy podejmowanie zachować dla siebie. Innymi słowy, budżet partycypacyjny czy budżet obywatelski rozumiany jest wciąż nie jako pojedynczy instrument, którego celem jest podniesienie efektywności istniejącej polityki, w tym przypadku polityki miejskiej, bo w Polsce głównie mówimy tutaj o budżetach partycypacyjnych w miastach. Nie jest też pojedynczym projektem, którego celem jest zmiana jakichś wybranych aspektów tej polityki, czyli na przykład myślenie tylko i wyłącznie o małej infrastrukturze, czy w ogóle o infrastrukturze, ale też myślenie o całych aspektach polityki jako takiej. Jego celem jest i jego celem było w Porto Alegre, w miejscu, gdzie powstał, zapoczątkowanie długofalowej i całościowej reformy polityki miejskiej czy polityki w ogóle. Na czym ta reforma polega? Polega przede wszystkim na przekazaniu mieszkańcom i mieszkankom prawa do współdecydowania o polityce miejskiej czy o polityce w ogóle. I w bardzo dużym skrócie, bo wiadomo, że czas mój i nasz jest tutaj ograniczony, ta przedefiniowana czy na nowo zdefiniowana polityka miejska czy polityka ogólnie skupiała się na potrzebach wszystkich grup społecznych, wszystkich mieszkańców i mieszkanek, przynajmniej próbowała je zbalansować, oczywiście było to bardzo trudne, i myślała o mieście nie jako o zbiorze jakichś wybranych terytoriów, stref wzrostu, stref stadionu, centrum miasta, ale myślała o mieście jako całości, włączając w to dzielnice, które w kontekście brazylijskim były wykluczone z polityki przez dziesięciolecia, w które dyktatura rządząca Brazylią po prostu nie inwestowała przez bardzo długi okres czasu.
Ta historia sukcesu z angielska stała się bardzo popularna na całym świecie i na dzień dzisiejszy budżet partycypacyjny, podobnie jak partycypacja, jest na językach. Można go spotkać w przynajmniej dwóch i no prawie 3000 miast na 6 różnych kontynentach. 1300 z tych miast znajduje się w Europie i, tak jak wspomniałem, ponad 90 znajduje się na dzień dzisiejszy w Polsce. Wydaje mi się, że w tym momencie mamy już tego więcej niż 100. No i to jest praktyka, która jest na ustach polityków, na ustach think tanków, na ustach aktywistów. Została uznana przez jednego z czołowych badaczy za jeden z najbardziej udanych partycypacyjnych eksperymentów ostatnich 15 lat, czyli coś, co naprawdę osiągnęło wielki sukces i osiągnęło wielkie wyniki. Jest promowany przez Bank Światowy, przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Stał się taką globalną, dobrą praktyką. Stał się jednocześnie wyjątkowo mobilny, bo podróżuje między różnymi krajami, między różnymi miastami. Obserwujemy to na dzień dzisiejszy w Polsce. Co właściwie 2 tygodnie średnio pojawia się nowe miasto w Polsce, które podejmuje decyzję o tym, że budżet partycypacyjny będzie robić, tak? W Polsce zaczęło się to w roku mniej więcej 2003, kiedy w Płocku rozpoczął się tak zwany fundusz grantowy, notabene organizowany przez UNESCO, czyli przez Organizację Narodów Zjednoczonych, przez PKN Orlen i przez Levi Straussa, o ile dobrze pamiętam. To był fundusz grantowy, który był bardzo podobny do tego, co dzisiaj odbywa się pod nazwą budżetu partycypacyjnego. Fundusz grantowy dla organizacji pozarządowych, które mogły po prostu zawalczyć, konkurować ze sobą o pieniądze w ramach tegoż funduszu. Natomiast pierwsze miasto w Polsce, które przeprowadziło budżet partycypacyjny pod tą nazwą, budżet obywatelski zdaje się, to był Sopot w 2011 roku. W 2013 roku tych miast już było ponad 20. W marcu 2014 mieliśmy ich więcej niż 80, a dziś, tak jak mówię, jest przynajmniej 90, natomiast nie wiem tego na pewno, ale z dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że jest ich więcej niż 100. I są to samorządy bardzo różnorodne, bo mamy do czynienia zarówno z miastami, dużymi miastami wojewódzkimi, takimi jak chociażby Warszawa. Jednocześnie wydaje mi się, że teraz wszystkie miasta wojewódzkie w Polsce mają budżet partycypacyjny, a z drugiej strony możemy zaobserwować budżet partycypacyjny w bardzo małych miastach, w których zamożność jest bardzo różna, bo mówimy tutaj zarówno o miastach bardzo zamożnych, jakim jest chociażby Warszawa, czy powiedzmy jeszcze do niedawna Wrocław, jak i miasta, które są na granicy plajty, miasta, które borykają się z bardzo dużymi problemami społecznymi, jak chociażby Łódź. I też duże grono miast na Śląsku chociażby. Czym jest w takim razie budżet partycypacyjny w Polsce i go interpretować? I z jednej strony pokusa jest właśnie taka, by uznać go za dobrą praktykę, która pozwala na tworzenie lokalnej społeczności, czy jak jeden z komentatorów określił, to odkrycie pozwala nam odkryć, że mieszkańcy są racjonalni w podejmowaniu decyzji dotyczących finansowania ich pomysłów. Pytanie, dlaczego nie mieliby być racjonalni, skoro to są też ich pieniądze?
Niektórzy komentatorzy nawet sugerują, że jest to początek jakiejś trwałej reformy samorządowej, reformy polityki na poziomie lokalnym. Z drugiej strony budżety partycypacyjne krytykuje się za to, że są pojedynczymi plebiscytami, że nie prowadzą do żadnej systemowej zmiany, jak wspomina tutaj Kacper Pobłocki, jeden z najważniejszych komentatorów kwestii miejskich w Polsce, że pozwalają pacyfikować postulaty społeczne zamiast je tak naprawdę realizować, że są świetnym narzędziem autopromocji, zwłaszcza w obliczu zbliżających się wyborów samorządowych i że są takim gadżetem, w który burmistrzowie i prezydenci miast inwestują po to, żeby coś się działo, po to, żeby coś było. No i też dlatego, że coraz częściej przychodzą do nich zarówno oponenci polityczni, jak i mieszkańcy, mówiąc, dlaczego w naszym mieście nie ma jeszcze budżetu obywatelskiego. No i odpowiedź trudno, żeby była taka, nie, nie będzie. W dużej części przypadków jest taka jak najbardziej już od przyszłego roku. Albo już za tydzień, co gorsza. Wydaje mi się, że w tych przypadkach jest trochę gorzej. Teraz jak to analizować? Ja opracowałem listę dosyć szczegółową kryteriów, które zaaplikowałem do tych 72 miast, w których odbyło się jak dotychczas 97 edycji budżetów partycypacyjnych. Nie będę tych kryteriów analizował, bo mamy bardzo ograniczony czas. Natomiast podzielę się z Państwem częścią wyników, bo one są dosyć szczegółowe i wydaje mi się, że wybrałem te, które są najbardziej symptomatyczne i być może też najbardziej interesujące. Po pierwsze, kwestia definicji. Kwestia tych pięciu definicyjnych elementów, którym jest cykl, czyli niejednorazowy charakter, zorganizowanie przynajmniej jednego spotkania mieszkańców, precyzyjne określenie pieniędzy, o których mówimy, wyjście poza poziom instytucji, osiedli albo dzielnic i uzyskanie wiążącego charakteru. No i ze smutkiem muszę stwierdzić, że tylko 9,3% z tych 97 edycji budżetów partycypacyjnych te warunki spełnia. Czyli innymi słowy, 90% budżetów partycypacyjnych w Polsce nie ma nic wspólnego albo bardzo niewiele wspólnego z budżetem partycypacyjnym w ogóle. Czyli już na poziomie definicji naukowej to nie jest budżet partycypacyjny, tak? Czyli tutaj bardzo łatwo można nawiązać do tego, o czym ty mówiłaś, o tym, że cały czas powtarzamy, że jest to czekolada, jest to czekolada, jest to czekolada. Być może kiedyś magicznie ona nią się stanie, ale na dzień dzisiejszy musimy powiedzieć, to nie jest czekolada. Tutaj brakuje kakao i brakuje mleka. Jest dużo cukru, więc pewnie dalej jest słodkie i fajnie się to je. Pytanie tylko, czy to jest czekolada. Nie jest to czekolada. Albo samochód, który wygląda jak Ferrari, ma świetną skrzynię biegów, ale ma trzy koła. I pytanie, czy można nim daleko zajechać? No nie, ale ma znaczek Ferrari, więc dalej wydaje nam się, że jest tym, czym nie jest. I tutaj zamieściłem listę miast, które... Proszę na momencik, listę miast, które tą definicję spełniają. Jest to Dąbrowa Górnicza, Kołobrzeg, Krobia, Międzychód, Puławy, Wałbrzych, Warszawa i Wrocław. Ale dopiero od tegoż roku. Idąc dalej, dużym problemem jest niepartycypacyjne ustalenie zasad. Te zasady najczęściej są Ustalane odgórnie przez różne komitety, bądź też urzędy miast po prostu. Często też są kopiowane i tutaj Google bardzo pomaga, jeżeli wpisze się pojedyncze ustępy z różnych rezolucji czy też uchwał, okazuje się, że one są dokładnie identyczne z innymi miastami, które o tym nie miały pojęcia, że miasto A skopiowało coś od miasta B, a to skopiowało od miasta C. Dużym problemem, choć nieco mniejszym, jest niedecyzyjny charakter spotkań. Jeżeli już takie spotkanie się zorganizuje, w mniejszości, ale one mają czasami miejsce, ich charakter jest wybitnie informacyjny, czyli najczęściej mówi się mieszkańcom, jak to działa, jakie są kryteria weryfikacji, dlaczego ich pomysły mogą być z góry odrzucone. Natomiast z takiego spotkania, poza uzyskaniem wiedzy, która tak naprawdę znajduje się w internecie i powinna być chyba podana też w innych formach, nic nie wynika. Na tych spotkaniach nie podejmuje się żadnych decyzji, tutaj nie ma wpływ na politykę miejską nie jest w żaden sposób większy w wyniku tychże spotkań. Kolejna kwestia to to, że budżet partycypacyjny powinien w sytuacji idealnej odnosić się nie tylko do pojedynczych projektów, czyli jakichś małych aspektów życia w mieście, czy życia w samorządzie, czy też małych terytoriów, czyli pojedynczych jakichś fragmentów miasta, ale powinien też być dyskusją o tym, w jakim kierunku idzie polityka samorządowa. Tego w Polsce po prostu nie ma. W żadnym przypadku budżetu partycypacyjnego w Polsce nie dyskutuje się o tym, czy miasto ma inwestować na edukację, czy na sport, czy na ochronę środowiska, czy i tutaj oczywiście można wymieniać przykładów mnóstwo, czy chodzi o budowę jednego stadionu bądź dwóch, czy chodzi o na przykład obniżenie czynszów komunalnych, tak? Nie ma, budżet partycypacyjny nie stwarza możliwości zaistnienia takiej dyskusji. Dużym problemem też jest brak wyróżnienia różnych skal terytorialnych, czyli wrzuca się najczęściej do jednego worka projekty dotyczące ławeczki w parku, która będzie miała wpływ na życie 50, może 100 osób, i projekt powstania 20 km ścieżek rowerowych w całym mieście. I teraz mogą Państwo sobie wyobrazić, że liczba osób, która zgromadzi się wokół tego projektu ogólnomiejskiego, będzie kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt razy większa niż wokół tego projektu jednego małego mebelka, który być może jest też bardzo potrzebny, ale jego skala jest po prostu, skala oddziaływania jest zupełnie inna. Więc te projekty ze sobą zamiast się dopełniać, muszą ze sobą konkurować. Tym samym mieszkańcy zamiast ze sobą współpracować, zmuszeni są niejako do konkurencji. I tutaj prym wiodą instytucje publiczne, instytucje przede wszystkim edukacyjne, jednostki edukacyjne, jak szkoły czy przedszkola, które świetnie lobują ze swoimi projektami. Tutaj głównie chodzi o remonty sal gimnastycznych, o w ogóle remonty obejścia szkoły, odnosząc się do oczywiście wielkiej sieci rodziców dzieci bądź też członków ich rodzin. Hitem jest sytuacja bodajże z Płocka, gdzie jedna ze szkół Zaoferowała uczniom wzorcowe oceny zachowania za przyniesienie podpisów pod projektami ichże rodziców. Także wszystkie chwyty są dozwolone. W Poznaniu natomiast tydzień temu pojawiła się informacja o tym, że jedna z organizacji społecznych kupuje głosy i płaci za złotówkę. Jeden głos, jedna złotówka i oczywiście pojawiło się ogromne oburzenie strony społecznej, jak to, natomiast moja reakcja jest taka, że skoro wszystkie chwyty są dozwolone, to dlaczego nie kupować głosów? Jakby ja nie widzę tutaj, jest to moim zdaniem bardzo kreatywne podejście do tej sytuacji. Zasady na to pozwalają, więc dlaczego z tego nie skorzystać? Bardziej pokazuje to, że zasady są absurdalne i bardzo liberalne właśnie, bardzo mało prospołeczne. I ostatnie już dwa wykresy odnoszą się do tego, że w ogromnej większości przypadków budżetu partycypacyjnego weryfikacja, która dotyczy niestety nie tylko formalnej, ale też merytorycznej zawartości propozycji mieszkańców, nie jest procesem wspólnym. To znaczy weryfikacja ta dokonuje się na zamkniętych spotkaniach zamkniętych komitetów czy zespołów oceniających, do których wstęp tylko w niewielu przypadkach mają bądź też losowo, czy w otwarty sposób wybrani tak zwani zwykli mieszkańcy, czyli ludzie, którzy nie są ani urzędnikami, ani radnymi, ani na przykład nie reprezentują lokalnych mediów, bo one też często są do takich zespołów zapraszane. To jednocześnie powoduje, że też w bardzo dużej większości tych przypadków poziom odpowiedzialności za proces, czy to przy jego organizacji, czy przy jego ewaluacji, czy już przy jego realizacji wybranych projektów jest bardzo niski. Przez ogromną większość czasu ten proces jest sterowany przez tych zwykłych czy tradycyjnych decydentów, jakimi są właśnie urzędnicy czy radni. Mieszkańcy są bardziej tutaj klientami procesu, który jest do nich adresowany, natomiast nie jest z nimi w żadnym stopniu współtworzony. I przechodzimy do kwestii również bardzo ważnej, od jakości do zakresu budżetu partycypacyjnego. Zapewne spotkali się Państwo z doniesieniami medialnymi o tym, które miasto ma największy budżet partycypacyjny w Polsce i tutaj prym lubi wieść prezydent miasta Łodzi Hanna Zdanowska, mówiąc, że Łódź jest najbardziej odpowiedzialnym społecznie miastem w Polsce, bo przeznaczyła na budżet partycypacyjny 30 milionów złotych. Warszawa, jeżeli zsumujemy pieniądze z wszystkich dzielnic, to też jest całkiem niezła sumka, 26 milionów złotych i tak dalej, można wyliczać. Wrocław też jest dumny ze swoich 20 milionów. Natomiast na samym dole mamy miasta takie jak na przykład Kęty, do Kęt zaraz wrócimy, więc na nie zwracam uwagę, które plasują się gdzieś w środku tej tabeli i no trudno, żeby w mediach ogólnopolskich zwłaszcza chwaliły się swoimi marnymi, w cudzysłowie, 3 milionami złotych, bądź Mrągowo, które wydało zaledwie 200 tysięcy złotych. Problem jest w tym, że bezwzględna ilość środków wydanych na budżet partycypacyjny w żaden sposób nie wskazuje na to, czy ten budżet jest duży, czy mały, czy jego zakres jest szeroki, czy wąski. Mówi o tym przede wszystkim udział procentowy budżetu partycypacyjnego w wydatkach majątkowych, czyli w wydatkach inwestycyjnych miast, które stawia Wrocław na 82. miejscu w zeszłym roku, w obecnym na 44.
Warszawa jest na miejscu zaledwie 75. i wydała mniej niż 1% swoich wydatków majątkowych. Łódź, która tak chwali się swoim wielkim budżetem, jest na miejscu 15, niezłym, natomiast dalej jest to zaledwie 5% budżetu inwestycyjnego miasta. Natomiast Kęty, które wydały zaledwie 3 miliony złotych, są na pierwszym miejscu z 17% i Mrągowo, które wydało 200 tysięcy złotych, wydawałoby się bardzo mało pieniędzy, przeznaczyło tym samym aż 16% swojego budżetu inwestycyjnego na budżet partycypacyjny, bo no, wydawałoby się prawda oczywista, ale o niej bardzo często dziennikarze i komentatorzy polityczni zapominają. Budżet miasta innemu budżetowi miasta nierówny. I Mrągowo najprawdopodobniej ma po prostu bardzo mały budżet inwestycyjny, ma po prostu bardzo mało pieniędzy na inwestycje, a jednak zdecydowało się dużą z nich część przeznaczyć na budżet obywatelski. I teraz taka mała, można powiedzieć, łamigłówka, zagadka czy równanie. Gdyby miasta wszystkie w Polsce przeznaczyły taki sam procent jak Kęty, to Warszawa musiałaby przeznaczyć pół miliarda złotych, Wrocław 144 miliony, Łódź 102 miliony, Poznań 100 milionów, Gdańsk 88, a Bydgoszcz 61. I wydaje mi się, że to jest, jeżeli chciałbym, żeby Państwo <laughs> zapamiętali jedną rzecz z tej prezentacji, to to, że jeżeli burmistrz czy prezydent tego miasta albo innego następnym razem powie, że zwiększa budżet z 20 do 25 milionów, proszę odpowiedzieć, dlaczego nie do 500. W perspektywie może nie jednorocznej, ale 10 czy 15-letniej. Dlaczego Warszawa nie miałaby wydać miliarda złotych na budżet partycypacyjny i tym samym przeznaczyć 1/3 swojego budżetu inwestycyjnego pod decyzję mieszkańców? Bo to nie jest wydanie pieniędzy w błoto, ani wydanie pieniędzy na coś, tylko to jest przekazanie procesu decyzyjnego dotyczącego wydania tych pieniędzy w ręce innych decydentów. Wniosek jest taki, że budżet partycypacyjny po pierwsze potrzebuje konstruktywnej krytyki, wydaje mi się bardziej niż kiedykolwiek. Po drugie, wymagania nasze wobec budżetu partycypacyjnego powinny być wysokie. Nie jest tak, że budżet partycypacyjny, ponieważ w Polsce jest taki, jaki jest, jest czekoladopodobny, to, że budżet partycypacyjny w ogóle na świecie jest czekoladopodobny, bynajmniej. On dalej potrafi odmieniać politykę lokalną czy politykę samorządową. Natomiast w Polsce no, warunki są takie, że na razie, przynajmniej na razie jest to niemożliwe. I tym samym, dopóki budżet partycypacyjny nie będzie fundamentalnie inny, diametralnie inny i nie będzie faktycznie pozwalał nam na przejęcie znaczącej części władzy, na uzyskanie znaczącego wpływu na to, co się dzieje w polityce samorządowej, dopóty powinien nasz udział w budżecie partycypacyjnym być warunkowy i wydaje mi się, że wcale nie jest tak, że jeżeli budżet partycypacyjny odbywa się w naszym mieście, to jesteśmy zobowiązani oddać głos na jedną z 500 iluś propozycji, zapoznawszy się zapewne z kilkunastoma z nich, bo trudno, ja oddawałem głos i pewnie ty, Michale, też niedawno na budżet, nie, to by się udało oddać głos na budżet partycypacyjny we Wrocławiu? Nie?
W każdym razie ja oddawałem głos kilka dni temu i byłem zażenowany tym, że choć śledzę ten temat i staram się być na bieżąco, to miałem okazję poznać może 20 propozycji z listy 100 iluś. I tak wygląda właśnie mój udział w budżecie partycypacyjnym. Do tego jest on sprowadzony do trzech raptem kliknięć, które chyba nie będą miały dużego wpływu na to, jak moje miasto się będzie rozwijało. I tym akcentem chciałem zakończyć. Tu bibliografia, a tu moje podziękowania. Dziękuję bardzo. No i pytania.